Dzisiaj chciałbym zapowiedzieć i zaprosić Was na wydarzenie, które może być dla wielu z Was odkrywcze. Możecie na nie nie trafić. Mnie zawsze denerwuje to, że dowiaduję się o pewnych wydarzeniach, zwłaszcza kulturalnych, po fakcie. I z tym wydarzeniem jest tak samo. Fotoforma zorganizowała warsztaty Masterclass, warsztaty fotografii portretowej. Moi drodzy, wydaje mi się, że jest to impreza, trochę przyłożyłem się do powstania tej imprezy w ogóle, ale chodzi o to, że to, co zrobiła Fotoforma, to jest naprawdę mistrzostwo, abstrahując od tego, że to warsztaty Masterclass. Mianowicie, moi drodzy, warsztaty potrwają 2 dni, 10, 11 październik. Od rana do późnego popołudnia, bo 8 godzin. Z przerwą na jakiś tam poczęstunek, na zjedzenie obiadu, na przerwy kawowe i tak dalej. Natomiast najważniejsze jest co? Najważniejsze jest to, że w pierwszym dniu będzie 4 prowadzących, a w drugi dzień 3 prowadzących. Jak wejdziecie sobie, bo nie chcę Wam tutaj, chociaż podam Wam link, który musicie wklepać sobie, żeby wejść i w opisie filmu też dam link do strony Fotoformy, ale możecie wejść też na Megaobraz, megaobraz.pl i tam na samej górze będziecie widzieli, takiego wydarzenia jeszcze nie było. Macie tam wszystkich prowadzących, jest tam Szymon Szczęśniak, Robert Wilk, Marta Pońsko, ja, Lidia Popiel, Jakub Kazimierczyk i Marta Machej. Moi drodzy, jest szansa się zapisać. Warsztaty są mega tanie. 590 zł chyba kosztują. Czekajcie, sprawdzimy sobie. Chyba tak. I o co w nich chodzi, moi drodzy? Co w nich jest niesamowitego? Można się jeszcze zapisywać na niektóre osoby. Natomiast dlaczego o tych warsztatach mówię? Często prosiliście mnie, panie Macieju, czy można przyjść, czy organizuje pan, czy ten. Kiedyś organizowałem, teraz nie organizuję. Natomiast tu jest taka impreza, w której warto wziąć udział. Dla mnie też to było warto, ponieważ robimy to w Studio Skandal. Studio Skandal wygląda niesamowicie, ponieważ złożone jest z paru kondygnacji, na których są bardzo różne wyglądy pomieszczeń. To jest pierwsza rzecz. Bardzo ważna dla fotografa. To studio jest zrobione po to, żeby tam robić wydarzenia, ale też są tam świetne tła. Takie w stylu glamour, wysokiej klasy tła, wysokiej klasy meble. Jeżeli byście sami chcieli organizować sesję z ładną dziewczyną w takim miejscu, to po pierwsze musicie mieć ładną dziewczynę, a te lepsze, no to już trzeba kilkaset złotych zapłacić co najmniej, to jest minimalna stawka.
Ale poza tym musicie wynająć jakieś pomieszczenie. W hotelach raczej odpada, są z tym wielkie problemy, żeby mieć ładniejsze meble, ładniejsze tło, żeby to zdjęcie było światowe, a nie po prostu zrobione na tle w studio. A więc, jeżeli kręci Was tego typu fotografia, czyli w takich przestrzenie będą piękne. Co ciekawe, trzeba będzie, każdy z prowadzących będzie tam miał ciekawe zadanie oświetlenia swojego planu w ciekawy sposób. Nie mogę mówić za wszystkich, powiem za siebie, że będziemy się ustawiać z bardzo klimatycznym oświetleniem. I teraz, co jest najważniejsze, nawet jeżeli wynajmiecie apartament, w którym będziecie robić zdjęcia, nawet jeżeli wynajmiecie modelkę, która Wam przyjdzie, no to już około 1000 zł musicie zapłacić. No i macie apartament na jeden dzień i potem i tą modelkę na parę godzin. Tu mamy tak, że w ciągu tych 8 godzin zmieniamy 4 modelki. Mówię o pierwszym dniu, 10. Wtedy 10 października tak to będzie wyglądać. Będą 4 różne lokalizacje w obrębie tego dużego lokalu i 4 różne modelki. Czyli będziecie pracować z 4 modelkami na 4 zupełnie różnych lokacjach. To jest podstawowa wartość. No i druga wartość jest taka, że każdy zapisany jest przypisany do konkretnej prowadzącej osoby. I teraz, moi drodzy, jeżeli jesteście maniakami tego, co i podoba Wam się to, co ja robię, podoba Wam się moje podejście, szukanie jakości, dążenie do polepszenia swojego warsztatu, to polecam Wam znaleźć ten jeden dzień dla siebie, przyjechać do Warszawy, poświęcić się i być na tych warsztatach. Robiłem już takie warsztaty kiedyś, ale to nie były takie warsztaty, ponieważ studio tam bardzo ograniczało w sumie. Było bardzo dużo światła zastanego, ciężko było z nim walczyć. I tam chodziło bardziej o, kładłem nacisk na to, jak się zachować w stosunku do modelki, jak ustawiać jakieś tam podstawowe sety oświetlenia. Tu będzie zupełnie inaczej, bo tu będzie wiele godzin i będzie możliwość ustawiania, bycia świadkiem, pomagania przy ustawianiu zupełnie różnych oświetleń. To jest bardzo ciekawe. Chciałbym, żeby te zdjęcia były z pazurem, żeby były po prostu z klimatem, żeby były czymś fajnym waszym w portfolio. To jest jedna rzecz. Druga wartość dodana przez to, że organizuje to Fotoforma, to to, że będziemy mieli sprzęt różnych marek dostępny na miejscu, czyli można będzie pożyczyć sprzęt, obiektyw przetestować, taki czy inny. Po prostu, moi drodzy, jeżeli będzie to wydarzenie w sumie zamknięte, bo do każdej osoby jest przypisane 8 czy 10 osób, ale chodzi o to, że przez cały dzień będziemy bawić się tworzeniem mega fotografii. Ja będę się z Wami dzielił, bardzo mało chciałbym tam robić swoich zdjęć, ja będę po prostu Was przypilnowywał, żebyśmy zrobili, żebyście osiągnęli jak najlepsze zdjęcia. Czyli nie będę w roli opowiadacza. Tym razem, tylko będę stał za Wami i tłumaczył co i jak. Najpierw będziemy razem ustawiać set świetlny, będziemy dopracowywać modelkę, a potem zrobimy genialne zdjęcia. I tyle. Zapraszam Was, moi drodzy. Jeszcze można się zapisać. Nie wiem, ile miejsc jest wykupione, ale uważam, że mogłem to już wcześniej powiedzieć, ale mówiłem, zapowiadałem w ostatnim filmie o warsztatach, które chciałem zorganizować. Nie mam czasu, ale te są już zorganizowane, więc jeżeli ktoś się tym zajął, no i za taką cenę można by wziąć udział w takim wydarzeniu. Moi drodzy, jest to coś niesamowitego. I te nazwiska, które możecie wybierać, tak? Nie musicie lubić moich, tych nieważne. Ważne, że po prostu, żebyście, jeżeli jesteście maniakami i lubicie tego rodzaju fotografię portretową, pięknych kobiet i tak dalej, pomyślcie, czy to nie jest właśnie dla Was. Tyle, moi drodzy, krótko, bo nie chcę się rozwlekać. Jak na Mega Obraz wejdziecie, pierwszy artykuł to jest właśnie takiego wydarzenia jeszcze nie było. Warsztaty Masterclass Fotoformy. Uważam, że zupełnie genialna sprawa.